To jest taka później ciekawa sprawa. Udało mi się ustalić kierowników. Szkoła elementarna od tysiąc dziewięćset pierwszego roku, pan Pyzderski był niby od tego dziewięćset pierwszego roku, tak mi się udało ustalić. Później był Franciszek Lipiński, Lucjan Adler, Halina Piotrowicz, Helena Kamieńska, Stanisław Gałęski. I tak tutaj praktycznie mam nieprzerwanie, no z przerwą tą niemiecką, bo tej, tej pani niemieckiej nie mam, że to nie była polska szkoła, tylko szkoła niemiecka, natomiast w czterdziestym piątym ten, ten kierownik Stefan Durlik, później Wacława Durlik, Marian Kaźmierczak, Seweryn Gałko i później już czasy nowsze, no teoretycznie nowsze, bo pięćdziesiąty ósmy, pięćdziesiąty dziewiąty Wiesława Zdziebskowska i, no, i w pięćdziesiątym dziewiątym roku to już za-, pamiętamy pana Stefana Łochyńskiego, który mieszkał w Choczu, a był kierownikiem szkoły w Kuźni. Z przerwą roczną na panią Annę Jakubczak, później znowu Stefan Łochyński, sześćdziesiąty ósmy do siedemdziesiątego drugiego, później był pan Raczyński, Jakubczak, no i z naszych czasów już pani Maria Spychaj, pani Elżbieta Nawrocka i obecnie pani Ewa Jabłońska. No jest taka ciekawa sprawa, też tu mam i to udostępnię wam, biografię kierowników i dyrektorów szkoły, tych, których się udało e, ustalić. Jest to ciekawe, bo z tych, z tych biogramów raz, że są zdjęcia tych osób, drugie, że to też historia tej szkoły i historia tej naszej gminy, historia Kuźni i co w tych szko-, między innymi te, te osoby, jak się okazuje, były bardzo zasłużone, doceniane nagrodami państwowymi, nagrodami resortowymi. No, szereg z nich oczywiście w związku z tym biegnącym czasem nie żyje, odeszło już na, z naszego świata i poszło do wieczności, natomiast pamięć próbuje o nich zachować w tej formie, że będą w tych opracowaniach historycznych o szkole w Kuźni i o pozostałych szkołach na naszej gminie zachowana. Dorobek nauczycieli raz, jako społeczny, był bardzo, bardzo ważny i ci nauczyciele, których tutaj udało mi się dotrzeć, po prostu mieli wpływ na środowisko i tworzyli tą kulturę właśnie w naszej gminie, nie? Bo w oparciu o nich to były pewne, pewnego rodzaju autorytety, które może nie dyktowały, a, a organizowały życie kulturalne na wsi. Nie? Tak, tak, bo skupiali się. Na, na przykład tutaj ciekawy jest taki biogram, biogram pani Moździerz, nieżyjącej, zmarłej w bardzo młodym wieku i to też ona uczyła w Kuźni, później w Józefowie w szkole. Bardzo skupiała młodzież i starszych pod względem gimnastyki na przykład. Nie? Tutaj takie, i to też mam, tutaj pomogli mi jej, jej synowie, czyli mm, mieszkający na Józefowie i w swoich zbiorach mieli ciekawe bardzo zdjęcia właśnie, też, też z czasów jej kariery zawodowej, które tutaj też, też mam i też mogę wam przesłać to, nie? Nazywa się Daniela Moździerz, zmarła w bardzo młodym wieku. I stroje.
I to wszystko szyli sami przecież, bo to nie kupiło się tego nigdzie, tak jak teraz, nie? Teraz idzie się do... Na, idzie się.
Tylko zamawia się przez internet.
<laughs> No. I to jest, są zdjęcia zrobione, zobaczcie, w tamtym okresie, gdzie aparat to był rarytasem na wsi, zrobiono zdjęcia z ćwiczeń, nie?
Tak.
A później pani Moździerz trafiła do, po zamążpójściu trafiła do szkoły, do szkoły w Józefowie, no, której już nie ma, nie? I tam też uczyła, no później choroba we wczesnym wieku wyeliminowała po prostu.